Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV? Mała rzecz, a cieszy. Nigdy bym nie przypuszczał, że tak może mnie ucieszyć aura, nasza natura. Bo rzeczywiście po takim byle jakim maju wreszcie czerwiec powitał nas wspaniałą pogodą, właściwie upalną, letnią, wakacyjną. Zastanawiam się, co robić w takie upały, bo ciężko pracować. Każdy z nas zdaje sobie sprawę, że w czasie wysokiej temperatury no, nie klei nam się robota. A jeśli się nie klei robota, no to wiadomą rzeczą, że nie można normalnie żyć, bo my jesteśmy już takimi troszeczkę pracoholikami, chociaż ja nigdy nie pogodzę się z takim stwierdzeniem, iżbym wpadł w pracoholizm, bo to jest stan chorobowy, to wtedy, kiedy się nie możemy oderwać od pracy. Natomiast ja bardzo chętnie się od pracy odrywam i sprawia mi to wielką przyjemność, bo przecież kto by wytrzymał pracować 24 godziny na dobę, z jakimiś tam oczywiście przerwami. Ważne, że chce się pracować, no ale jak powiedziałem, będzie może trochę trudniej. A co do małych rzeczy, które cieszą. No na przykład ostatni sondaż, zrobiony wprawdzie przez mainstreamową telewizję, ale jednak sondaż, gdzie rzeczywiście rozkład partii politycznych jest co najmniej dziwny dla niektórych politologów, ale dla drugich wcale nie aż taki dziwny, a powiedziałbym, że normalny, bo wiadomą też jest rzeczą, że za brak takiej wiedzy o ludziach, brak wyobraźni, no i jakieś taki szowinizm partyjny, ludzki wręcz trzeba zapłacić. No i płaci nasza już prawie nieboszczka partia, bo że jej koniec będzie, no to jest też wiadome. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Witam w 23 tygodniu 2015 roku, w tygodniu świątecznym, właściwie długo weekendowym, bo w czwartek Boże Ciało, a po Bożym Ciele tylko piątek do pracy i już niektórzy sobie wzięli wolne, a jakże? A sobota i niedziela, no to wiadomo, dni zazwyczaj wolne od pracy. Nie dla wszystkich oczywiście, bo jak powiedziałem wcześniej, niektórzy właśnie mają najwięcej pracy w sobotę i w niedzielę. Byleby była przyjemna, a więc taka, którą kochamy. Dość już gadu gadu, przejdźmy do numeru, bo ten numer 23 to znowu może nie tak częste, ale znowu dzieci, dzieci, tacy maniacy, czyli uczestnicy tegorocznego Kulturomaniaka w Mrozach, gdzie zjechało się całe Mazowsze, ponad 2100 osób w grupach indywidualnie, by malować, śpiewać, tańczyć i grać teatrum. To właśnie młodzi aktorzy, którzy zdobyli nagrody, którzy też pokazali swój wdzięk. Tacy maniacy. Wielokrotnie się zastanawiałem, czy w tych naszych cotygodniowych spotkaniach omawiać nasze wydanie, najnowsze wydanie tygodnika Co słychać, który, i będę o tym przypominał co tydzień, obchodzi w tym roku 20-lecie istnienia, czy raczej skupić się na przemyśleniach dotyczących minionego i przyszłego tygodnia. Bo wiadomą rzeczą jest, że żyjemy tu i teraz. I właściwie co tydzień to jest taki dobry okres na przypominanie pewnych wydarzeń, ale również ciut za krótki, bo przecież my z dnia na dzień musimy się borykać z określonymi problemami i mamy przed sobą określone zadania. Spróbujemy więc dzisiaj mniej omawiać nasz tygodnik, a bardziej skupić się na tym, co się dzieje. Mówiłem już o sondażu ostatnim, gdzie przewodzi PiS z 25% i Kukiz, a właściwie brak partii jakiejkolwiek, ruchu, bo Paweł Kukiz nie będzie tworzył partii, by nie dopuścić do siebie cwaniaków i złodziei, jak twierdził podczas ostatniego występu, a więc będzie to ruch jakiś obywatelski, komitet obywatelski, wyborczy jak najbardziej. No i trzecie miejsce z 17% Platforma Obywatelska. Dalej Nowoczesna PL, czyli Stowarzyszenie pana Petru, ekonomisty, który nagle zrobił się politykiem. Już mamy dwóch takich, a więc i Kukiz, i polityk. Jeden showman, estradowiec, drugi też showman, ale ekonomiczny. Polacy chyba bardzo chcą zmian, a jak jeden z komentatorów powiedział, chcą randki w ciemno. Ich nie interesuje ten wybrany za bardzo, jego program, a chcą w ogóle zmian. Chcą usunąć w cień tych, którzy już 25 lat, jak się dorwali wtedy do władzy, tak ją trzymają. To są już gadające głowy. To są ludzie wypluci, wyzuci z wszelkich takich człowieczych uczuć, a właściwie tylko pachnie im koryto. A właściwie już chyba przestało pachnieć, ponieważ źle się chyba czują przy tym korycie i chcą, bardzo chcą oddać władzę tym, którzy chcą z naszej ojczyzny uczynić raj. Oni mówią, że mamy raj, więc czegoż wy Polacy chcecie? Ano chcemy zmian. Chcemy tej randki w ciemno. I naprawdę już to nie jest ważne, czy to będzie Kukiz, czy Petru, czy jeszcze jakiś inny polityk, który nam rośnie, czy wyrośnie z tego ruchu obywatelskiego, z tego ruchu niezgody na to, co jest. Bo my, Polacy, chyba w większości, myślę, że to jest większość 80%, chcemy koniecznych zmian. Zmian również chcemy w Mińsku i to, co zapowiadam w dzisiejszych spadach, że po tych wszystkich fanaberiach rządzących, a wyborze naszym w Mińsku również musimy dokonać zmiany. Proponuję referendum dla burmistrza Jakubowskiego. Jeśli ktoś jest za, proszę do mnie pisać, proszę się zgłaszać. Urządzimy temu panu referendum i oddamy sprawę szkoły muzycznej, artystycznej do prokuratury, bo za własne przewinienia trzeba zapłacić. Tylko że on nie wie, że popełnia błędy. No, ale to mu rzeczywiście tłumaczę już parę lat, ale być może więcej nas jak będzie, wytłumaczymy mu bardziej, że czas jego błędów, czas jego arogancji się po prostu skończył. Sięgnijmy jednak do naszego tygodnika. Już całkiem temat jakby oderwany od treści, ale bardzo ważny wtedy, kiedy my mamy lato, a właściwie nie mamy za bardzo apetytu. I tytuł jest prowokacyjny oczywiście. Wiemy, że żremy.
No tak, nie jesteśmy zwierzętami, a zachowujemy się nieraz jak zwierzęta, kupując w marketach i innych cudach, niewidach rzeczy tanie, robione z papieru toaletowego i jakichś śmieci. Tylko dlatego, że to jest tanie. Skąd więc te brzuchy? No może właśnie z tego. Skąd ta otyłość się w nas bierze? No, mnie można pozazdrościć, bo jak ważyłem 70 kg, będąc młodym człowiekiem, tak ważę do dzisiaj. Sam sobie zresztą zazdroszczę, a właściwie podziwiam swoją przemianę materii. Nie każdy ją ma, oczywiście, ale i nie każdy też potrafi się odżywiać. Jest piramida żywieniowa, zawsze zdrowa piramida żywieniowa, więc trzeba z niej korzystać. Trzeba po prostu dobierać sobie produktów mniej, a lepszej jakości. No i owoce, warzywa, woda. Ci, którzy przeżyli wiele lat, twierdzą, że jedli co chcieli, ale dużo pili wody. Nie wódki, nie piwa, chociaż to też jest dla ludzi, ale wody. Tak nawiasem mówiąc, narkotyki też są dla ludzi, tylko trzeba je umiejętnie kosztować, że tak się wyrażę, bo to nie można tym się najeść. A więc i w stanach chorobowych, i w stanach nowotworowych, i epileptycznych, i jeszcze wielu, wielu innych. To zastosowanie znane jest na świecie. Tylko my jakoś, prawda, mamy koncesję na wódę, mamy na papierosy, no to miejmy i na narkotyki. Przecież kto jest świadomy i no w miarę inteligentny, ten wie, że wódka w nadmiernych ilościach jest bardziej szkodliwa, doprowadza do choroby alkoholowej niż narkotyki w mniejszych ilościach. Zresztą narkotyki, z tego co ja wiem, bo na miłość boską <laughs> nigdy nie miałem z tym do czynienia, a może chciałbym, chociażby, żeby napisać jakiś fantastyczny wiersz. Chciałbym mieć możliwość, nie to, że będę, chciałbym mieć możliwość, tak jak idę do sklepu, chciałbym mieć możliwość, mam możliwość kupienia pół litra i do kiosku kupienia papierosów, czy prezerwatywy, czy środków antykoncepcyjnych, czy innych specyfików, czy teraz pobudzających libido. Tak samo chciałbym mieć możliwość kupienia narkotyków, a państwo na tym by tylko zarabiało, bo akcyza też by na to była. I nie musieliby ci, którzy już muszą brać, czy troszczyć się o to, o jakość tego specyfiku. Bo wiadomo, że na czarnym rynku jakość jest zawsze nierówna, powiedzmy. Ja nie mówię, że gorsza, ale zawsze jest nierówna i może się trafić rzeczywista trucizna.
To takie luźne myśli na temat właśnie naszego organizmu, naszego libido, odżywiania się i tych środków, powiedzmy sobie, jak niektórzy mówią, odurzających. Ja uważam, że to nie są środki odurzające, bo one odurzają tylko w nadmiernych ilościach. Natomiast są to środki pobudzające nas do życia, stwarzające nam lepszą atmosferę, taki komfort życiowy. A któż nie chciałby mieć komfortu? Każdy by chciał. Przy lekkich dolegliwościach, nie proszek od bólu głowy, a na przykład skręta marihuany. I ktoś teraz powie, a ten Piątkowski no się wygłupia, co on z Palikota bierze czy coś? Absolutnie, proszę Państwa, ja daleki jestem od pewnych myśli pana Palikota, ale też bliski jestem jakby uwolnieniu naszego rynku. Nie może być tak, że jedno jest zabronione, a drugie jest dozwolone, chociaż znaczy to samo. To jest taka nierówność w równości i musimy to tępić. Mam nadzieję, że te zmiany, które przyjdą, pozwolą nam pewne bariery, hamulce znieść. Nie będziemy już się bali. Tak jak ostatnio słyszałem, że przecież teraz nowe druki powstały w urzędach skarbowych, które prostymi zdaniami mają zachęcić podatnika do kontaktu z urzędem, gdyby ten podatnik cokolwiek zawinił. Proste, ale bardzo kulturalne słowa. I na tym rzecz polega. Na tym rzecz polega, byśmy nie musieli się bać zażywania narkotyków również. By każdy, kto ma odpowiednią liczbę lat, odpowiednią świadomość, miał możliwość, bardzo ważne, miał możliwość korzystania z życia. Nie możemy ludziom zabraniać korzystania z życia. Absolutnie. No i przejdźmy do najnowszego numeru tygodnika Co słychać. Aż 13 reportaży mamy telewizyjnych z tych artykułów, które są właśnie w tym aktualnym numerze z tymi maniakami kulturalnymi na czele. Ale już, proszę Państwa, mamy tutaj okładkę i mamy Zawadzki na wirażu, Cegłów naukowy, Litania skarg, właśnie, to w Kałuszynie, powiat mitomanów, to również zlot mitologów w Kałuszynie i Kopernik w glorii, porąb na trawie i walczyli jak żołnierze. Już te 2, 4, 6, 7 zdjęć jako klatka filmowa świadczą o tym, że te filmy się pojawią w naszym strumieniu telewizyjnym. A co więcej, otóż piszemy taką fajną rzecz Przyniósł nam jeden z naszych czytelników o kapliczce w Stojadłach, gdzie właśnie co roku odprawiają się majówki. Kobiety się modlą, śpiewają pieśni maryjne, zawierzają Maryi, a 62 lata prowadzi te majówki pani Kosim. Pani Kosim, która jest, proszę Państwa, od początku właśnie, pani Lucyna Kosim, od początku właśnie jest tą prowadzącą te majówki. W 1953 roku właśnie ją zbudowano z intencji państwa Odolaków. To taka miła rzecz, kiedy nasi czytelnicy właśnie ujawniają nam takie skarby, nowinki i my możemy je tutaj przedstawiać. Podobnie jest, proszę Państwa, z listami. Wróg jest najbliżej. Otrzymaliśmy od naszego cichego współpracownika o gazetach wydawanych przez urzędy miast i gmin, kiedy te wydają się wbrew prawu. Musimy dokładnie sprawdzić, na jakich zasadach, bo zakładu budżetowego być nie może. I jeśli to jest wydawane przez burmistrza, jest wydawane nieprawnie. A już na pewno nieprawnie to, co wydał burmistrz przed wyborami. A więc rzecz podsumowująca kadencję 2010-2014 z budżetowych pieniędzy. Tacy maniacy. Erwin Paczkowski będzie z elektrycznymi gitarami w czasie Dni Mrozów występował. To taka nagroda specjalna. No i cała masa właśnie kulturomaniaków w tych dziedzinach, o których mówiłem, a więc w plastyce, śpiewie, tańcu i teatrze. Są nagrodzeni, zdjęcia, więcej zdjęć oczywiście zawsze jest na naszej stronie internetowej, plus oczywiście ten film, o którym reportaż filmowy, o którym mówiłem. Zawadzki na wirażu. Pewne zdarzenia mają ciąg dalszy i ta sesja Rady Mińska Mazowieckiego ma ciąg dalszy, bo okazało się, że po tym konsensusie, kiedy odłożono nazywanie ronda przy ulicy Dąbrówki Grzeszaka i zamiany ulicy, zmiany nazwy ulicy Armii Ludowej na Rotmistrza Pileckiego, znowu radny Gryz złożył do biura rady projekt uchwały o nadanie rondu właśnie Dąbrówki Grzeszaka imienia rotmistrza Pileckiego. Co to oznacza praktycznie? Ano to oznacza, że wtedy zamiana nazwy będzie niemożliwa. Chcą utrącić to, zrobić po swojemu i na ten temat właśnie opowiada Adam Zawadzki, kreator właśnie dekomunizacji Mińska Mazowieckiego. Już mu się odpłacili, proszę Państwa. Już ten konsensus, zresztą to było pisane na wodzie od początku, przestał być ważny. Rumaki nauki zaś to rzecz o festiwalu nauki, gdzie w Cegłowie. Pozwoliłem sobie tak, prawda, nazwać, dwuznacznie troszeczkę, bo pani dyrektor ma drugi człon nazwiska Rumak, Kowalczyk-Rumak, a rumaki to rzecz takie konie, które ciągną zawsze do przodu i szybko, więc jeśli to takie rumaki nauki, to wszystko chyba jest w porządku. Mamy właśnie film z tego i również reportaż. Litania skarg to, jak mówiłem, rzecz o Kałuszynie, kiedy komendant policji z rzecznikiem prasowym wybrali się właśnie do Kałuszyna i tam słuchali, co kałuszynianie mają do powiedzenia. Policja twierdzi, że to jedno z bezpieczniejszych miast, a jednak wedle miejscowych ludzi i tych, którzy tam żyją na co dzień, nie jest tak wcale różowo. W glorii historii to rzecz natomiast o stuleciu naszego Kopernika. Chcę powiedzieć tylko, że goście są mile widziani i są goście tak zwani niemile widziani. Jednym z tych gości była pani Joasia Nojszewska, weteranka szkolnictwa mińskiego, która za wszelką cenę, mimo odsyłania jej do narożnika, opowiedziała, czy chciała opowiedzieć właśnie historię tej szkoły, budynków tej szkoły, gdzie to było wszystko, bo przecież wszyscy wiemy, że było i przy ulicy Dąbrówki, i na Przysienickiej, spalony zresztą budynek, ta pierwsza szkoła i dopiero później była przy ulicy Kopernika. No i imię Kopernika otrzymała. Trochę ciekawostek, będzie się na pewno dobrze czytało. Świątki na trawie zaś to, proszę Państwa, rzecz związana z Porąbem. Porąb to taka wieś wśród lasów w gminie Stanisławów i tam sołtys Jan Dźwigała urządził właśnie majówkę. W Święto Zielone Świątki, była majówka, tańce na trawie, słuchanie muzyki, no oczywiście jakieś kiermasze, własne wypieki, ale po co to wszystko, proszę Państwa? Więc Porąb chce się rozwijać i z 250 osób, które tam mieszkały przed wojną w 27 roku, zrobiło się teraz 68. Mało. Wyludnia się Porąb, jak i wiele miejscowości i sołtys razem ze społeczeństwem tej wsi chcą temu zaradzić. Co jest potrzebne? Droga, proszę Państwa, żeby jeździł autobus, prawda? I wtedy już wszystko będzie w porządku. No ale droga jest powiatowa i myślę, że jeszcze trochę wody upłynie, zanim Porąb otrzyma asfalt. Chcą warszawiaków sprowadzić, nazywają się swoją wieś wsią zabitą dechami. Ja mówię, że zabitą lasami. Myślę, że im się uda, jeśli będą aktywni, a zapowiadają takie imprezy właśnie już coroczne. Walczyli jak żołnierze, to zaś artykuł, reportaż o pierwszym mazowieckim turnieju właśnie szkół czy klas mundurowych. Mińsk zajął, tu już trzeba powiedzieć, drugie miejsce, srebrny medal za Otwockiem. Wbrew pozorom Ostrołęka i Warszawa przegrały rywalizację, a rywalizacja była dość trudna, bo było i strzelanie, i pływanie, i jeszcze inne kategorie takie żołniersko podobne, powiedziałbym. Dlatego też należy się cieszyć, że pani dyrektor Beczek doprowadziła do organizacji takiego turnieju. Najlepsi oczywiście pojadą na centralne zawody i życzymy im tam powodzenia. Sport, noworodki, to proszę Państwa, co kończy nasz tygodnik i rzecz jasna, i nawiązująca jakby do tego, co mówiłem na początku. Jaja są zdrowe, obwieszczają naukowcy. Masło jest zdrowe, mleko jest zdrowe. My, Boże, będziemy się dowiadywać niedługo, że wszystko to, co jest tradycyjne, co jedli nasi ojcowie, dziadowie i jeszcze wcześniejsze pokolenia, jest bardzo, bardzo zdrowe. A zdrowe dlatego, że nieprzetworzone. Nie możemy jeść, moi drodzy, produktów zbyt mocno przetworzonych, bo nasz organizm tego nie ścierpi. I stąd są różne choroby, nie tylko nowotworowe, ale z gastrycznych również bywają choroby nowotworowe.
Jaja są zdrowe. Obyśmy tylko my wiedzieli, co jest zdrowe. Mamy wykaz certyfikatów, jakie mogą być certyfikaty, pieczątki takie na produktach ekologicznych czy zdrowych właśnie, bo w polskim prawie nie ma pojęcia zdrowej wolności. To też żyjemy tyle lat w tym kraju i nikt nie wpadł na pomysł, by zrobić certyfikat zdrowej żywności. Certyfikat jak najbardziej państwowy lub przez uznane instytucje dawany tym produktom oczywiście. Produkty są regionalne, inne, na to są certyfikaty, ale na zdrową żywność certyfikatu nie ma. I to należy jak najszybciej, jak najszybciej zmienić. Drodzy Państwo, czerwiec, Boże Ciało, już niedługo koniec roku szkolnego. Już właściwie uczniowie przestali się uczyć. Niedługo wyniki sprawdzianów i po szóstej klasie, i po gimnazjum, również niedługo wyniki matur. Należałoby życzyć wszystkim nam, by ta wspaniała pogoda, która się nagle objawiła, nie dawała nam tylko potu na czole, nie dawałaby marazmu jakiegoś, nie powodowała marazmu, a przyczyniła się do tego, byśmy poczuli się troszeczkę dowartościowani przez słońce. Byśmy się nie za dużo, ale troszkę opalili, żeby nam ta biel zeszła z twarzy, żebyśmy się lepiej też poczuli, bo słońce to jednak zbawienny wpływ na nasze ciało miało i ma. Niech i będzie miało. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia za tydzień. Do widzenia Państwu.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?